Siema widzowie, dzisiaj gramy w Squid Game.
I musimy...
Realistic. Chyba.
Do windy, Fabian.
Okej. Red light, green light.
Rodzaj.
Oczywiście z nim... Musisz tam wyjść.
Dobra, idziemy.
I...
Gdzie jest Wojt? Dobra, nie mam pytań.
Ty, co to?
Red light, green light. Ej, halo chłopaki. O.
O. Fabian poszedł.
Tam?
O kurde! Nawet to się otwiera.
O kurde. Ty.
O jo!
To jest potężne. Czekaj, włączę sobie dźwięki.
Ty.
Kurczę, nie mogę dźwięków włączyć.
Dobra. Co jest?
Skip.
A skip, dobra. Skip, powiem.
Skip.
Okej. Okej.
Ale się zatrzymaliśmy.
<laughs> O kurde! Jakie O!
Wszyscy.
Dobra.
Zaraz będą powiem ciastka.
O ty parówo.
To jest nie do przejścia. <laughs> Żartowuję.
To jest do przejścia. Okej. <laughs> Nie waż się nawet.
Wojtek! Wojtu!
O Jezus, widzowie.
Spokojnie.
To jest stresujące, nie wiem dlaczego.
No jeszcze 2 minuty.
Jezus, Wojtek biedny.
Biedny Wojtek.
Jest!
Jeszcze 2 minuty.
Wojtek, dawaj!
Ale wiesz, że Fabian jakby Wojtek był ranny, to możemy go wziąć i mu pomóc?
Co?
No jakby był ranny, to możemy mu pomóc ten.
Teraz się odejmuje 10.
Aha.
O! No. I tak to można grać.
No.
Dobra.
Ty, patrzcie, ślady.
Kiedy zaczynamy, widzowie?
Ślady.
No tak, no ślady. O kurde. I zamyka się, tak?
Ślady były na piasku nasze.
A. Patrz. O! O kakaka. Czemu ja tak wolno chodzę?
Wojtek, gdzie ty idziesz? Teraz to nie pora spania.
No i znowu mnie.
Uważajcie! Bardziej, bardziej.
Ej, możemy walczyć.
Nie, nie bijcie mnie.
Ej, o tym...
Nie macie prawa mnie bić, przecież że przeżyłem. Welcome back. Okej.
Skip, skip.
Skip, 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 skip.
Skip, skip, nie.
Ej, ja nawet nie wiem, co to jest za gra.
Fuck you!
A masz!
Strzelił w ciebie?
A masz! O! Sorry, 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 sorry.
Bo szybko! Gdzie ty jesteś, Wojtek?
Nie, straciłem połowę HP przez nich.
Gdzie jest Wojtek?
Na łóżku jestem.
O, siema tylko. Nie, jak coś mnie Wojtek nie zginął.
Dobra, idziemy. Widzowie, przeżyliśmy pierwszą grę. Jest Sigma. Gdzie idziemy?
Czemu my przez windę lecimy? Czy nie wiem.
No przez windę. Jesteśmy po prostu leniwi i tyle. Ja idę na środek.
No to ja idę tu.
Aha, zdjęcie. Okej. Hehe. Dobra. Tylko szkoda, że zrobiliśmy zdjęcie po pierwszej grze. No naprawdę. Okej.
Kurw.
O, Dragona!
Dalgona!
Ej, tutaj zawsze szedliśmy tak.
O!
Okej. Ej, stresuję się. Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Ja chcę trójkąt.
A czemu tutaj nagle takie dziwne mam włosy?
Trójkąt jest.
Ja chcę swoje.
Trójkąt jest najłatwiejszy Dalgona.
O kurde, animacja. Nawet się nie masz wybierać parasola. Jak postać mi sama wybierze. Jak... Nie.
Nie.
O, dobra, gwiazdka. Nie. Ej, kto ma gwiazdkę? Fabian, co ty masz?
Nie wiem!
Co? Ej, patrz, co Fabian ma!
Co to jest?
On ma Stefana.
Ała, dostałem.
To było to czas.
To przecież coś... Od kiedy ja... No, ja chciałem tego. A jakby dostałbym Monalizę.
O.
To rip. To da się przejść. Czy miałem tylko ta... Czy miałem tak mało...
Jest. Mam. Co ty masz? Co? Ej, patrzcie, widzowie, co ten Fabian ma. Co jest? Patrzcie, co Fabian ma. Widzowie. Jezus. Jo.
Ja.
I widzowie. Ej, patrz, co Wojtek Fabian ma. Jo. No chłopie.
Patrz, ślad.
No wiem, ślady.
Ślad. Patrz, jakie to reakcja.
Czemu ty się jarasz śladami? Patrz na jego. Ja cię kręcę. <laughs> Fabian.
Masz 50.
Dobra, bawimy się.
Zostałeś mniej niż...
Ej, mam... Czy ja go zjadłem?
Ej, ja go zeżarłem.
Przeszłem! Przeszłem! Przeszłem!
O kurde. Ej, ja nie wiem, jak ty to przeszłeś.
Ty zjadłem. Można to zjeść sobie widzieliście.
A patrzcie, co mam w rączce.
Można zjeść.
Pokaż. O jo! Ja nie wiem, jak ty to przeszłeś.
Dalej, ty, dalej to
Ja bym tego nie przeżył, tak
Dobra,
Idę to zjeść.
szczerze.
znowu
Nie zrobiłbyś tego?
Jedzenie najpierw mi dajcie. Jedzenie! Jedzenie!
O, żart! Give me that. O kurna. No weźcie to pomijcie. Nie chcę z wami gadać. Wywalacie. Bartek, bo zaraz w ciebie strzelą.
O, nie, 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 sorry, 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 sorry.
No sorry, to i to. Sorry, sorry, nie chciałem. Możesz mnie walnąć za to.
No za późno.
Dziękuję.
Ale ej, po co mi te rzeczy? Czy to origami i to, jak ja przecież... O nie! Chłopaki, tutaj trzeba walczyć. Ej, my chcemy walczyć?
Nie.
My nie walczymy. Ej no!
<laughs>
Ej, czemu...
Jo, jo, jo.
Wojtek, pomocy!
Weźcie się, nie walcie, dobra.
Ej, ej, przecież...
Ej, no nie bijcie, nie bijcie. Po co my się bijemy? Przecież my chcemy przejść do innych rund.
Ja, widzowie, muszę ich zabić. Ah! Ah! Ah!
O Jezu, Wojtek, pomóż, pomóż!
Ah! Ah! Ja. Ej, co to za 2v1?
No chłopie, my się nie chcieliśmy bić.
O, sorry, Tojtas.
A to czemu? Do Wojtka sorry, a do mnie to już nie sorry.
Okej.
Po co my się bijemy?
Do kibla jak to.
No nie!
Chodź tu.
Wojtek, pomóż mi.
Do kibla.
No nie bij mnie! Przecież mapa.
Mucha, haha.
No nie. A Wojtka to co, już nie pobije?
Fabian zginął. No ja nie chcę tak szybko kończyć gry.
Czyli mnie musiałeś zabić.
No, bo ty jesteś najlepszy. Jemy sobie, jemy.
Dupa nie
Widzowie, teraz już jest chillerka. Siema, Wojtek.
No siema.
Ej, dalgona jest.
Mhm, ale dobre to sushi.
Nie wiem. Ja miałem Origami i zobacz sobie.
No jakby ja miałem to sushi i specjalnie poszedłem tam, bo ja myślałem, że tylko ja dostanę ten nóż. A wy też dostaliście, więc poszłem tam, gdzie jest to sushi.
Ja dostałam butelkę.
Aha.
Ja też.
Czyli tylko ja dostałem nóż? Znaczy, no, widelec?
Tak. Tak.
Nie.
Ja. O kurde, ej, no tak. Ej, do kibla chodź.
Chodź do kibla.
Tak.
Do damskiej, do damskiej. Najlepiej, do damskiej.
Tutaj, do windy.
Cyk. Okej, widzowie. Nie wiem, o co chodzi, ale znowu idę na środek. Aha, dobra. Gdzie mamy teraz iść?
Nie wiem.
Fabian, patrzysz, jak gramy?
Tak.
Okej.
Patrzę na ciebie, który mnie zabił.
Stresuję się, nie wiem dlaczego. Co? O, przeciąganie liny!
O nie.
Autokliker! <laughs> Nie no nie.
<laughs>
Banki.
Nie. Bez autoklikera. Ej, ale no w sumie...
Sto, no ten. <laughs>
Jakby tak... Ej, tak w sumie to jakby to było?
O kurde. Ej, nie wiem.
Byłoby 2 po 1?
Widzowie, stresuję się. Nie wiem, czy to wygram, ale prawdopodobnie przegram. Nie wiem. O, samo mi idzie. Ej, my mamy klikać? Prawdopodobnie. Czy co?
No.
No.
O!
Ale bez autoklikera.
O, dobra.
Ja bym po prostu wspomniał myszkę bez autoklikera. Po co autokliker?
Aha!
No Wojtek cię pokonuje. Dobrze to i to. <laughs> Zobaczymy.
Ajajaj!
O, Bartek, co to? Co się tutaj stało?
Zamknij mordę. Ajajaj! Boberini, Octopusini.
Daj mi przeżyć.
Ajajaj! Nie!
Ała.
Widzowie, stresuję się. Nie wiem, czy mi się to uda.
Daj mi przeżyć, daj mi przeżyć.
Ajajaj, to było za szybkie po prostu. Ajajaj, to znowu było za szybkie.
Bogito, bogito.
Znaczy, to nie było za szybkie.
Chłopaki, chłopaki, to jest po prostu ostatnia gra, w którą gracie. Kto tu wygra?
Ajajaj.
Ktoś tu...
Nie. Nie! Jestem debilem.
Ja jestem niebieski.
Nie.
O.
Jestem debilem. O!
Hello, to Schneppy. Fuck.
Ej,
<laughs>
Ej, którym ja jestem?
Ty jesteś czerwonym.
Czyli ja wygrywam, tak?
No. Na chwilę obecną z Wojtkiem.
Okej.
O kurde, Wojtek się powoli odpala.
Ajajaj.
No weź, weź, proszę.
Nie ma litości, Wojtek.
Jak nie ma litości.
Muszę to wygrać. Widzowie, liczcie na mnie. Jest!
Fuck you.
Ja cię kręcę! O Jezus! Wygraliśmy to, widzowie. Ja.
Nie, ty to wygrałeś.
Nie, z widzami wygrałem. Uff, jest git.
Okej, powrót do lobby. <laughs> Gramy jeszcze raz.
<laughs> Dawać mi moje 300 milionów. <laughs> Elewator to... Jeszcze gram?
Tak.
Czyli to ja gram jeszcze.
Bo byś mnie nie zabił.
No ale wtedy ja bym zginął. No to... Chłopie.
Jak ty?
No bo... No jak? Jak my mieliśmy się ten... Dobra, widzowie. Nie wiem, co oni dla mnie szykują, ale okej. Ej, kalmar teraz? Nie.
Nie.
Glass no, ja pier... Begin. One can. No ciekawe, jak ja mam ci ten.
Okej, idę.
Czekajcie, ja mam time to revive.
No jak ja miałem to wygrać? Widzowie, no tego się nie dało. Tego się nie dało po prostu i tyle. Chłopaki, my musimy grać na tym publiku. No nic, widzowie.
Czemu?
Nagrywamy jeden odcinek na prywacie, a drugi nagramy na tym, na publiku, więc elo.